<laughs> Chciałem powiedzieć szczęść Boże i Szczecin.
Co, szczęść Boże? Dobra, bo nas słychać.
Halo, halo, halo. Czy nas słychać? Witamy wszystkich, którzy powoli tutaj do nas docierają za pośrednictwem internetu. Szczęść Boże, witamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Machamy. Jest jak zwykle z nami ciocia Magda, ciocia Ola i ja, ksiądz Piotrek. Znowu dzisiaj żeśmy sobie gdzieś przyjechali na pod jakąś tabliczkę. Ciekawe, czy teraz ktoś zgadnie. Bo wiecie, poziom zagadek rośnie. Z każdym odcinkiem chowamy się w bardziej ciekawe miejsce. <laughs> No pewnie wiecie, no. Chcemy też wam powiedzieć, że prawdopodobnie dzisiaj będą w tle słyszane samochody, dlatego po prostu bądźcie na to przygotowani, że może gorzej słychać troszkę być czasami. Będziemy wtedy starali się powtarzać pewne rzeczy. Kto tu dzisiaj z nami już jest? Marysia czeka. Panie Piotrze, pozdrawiamy pana, żonę. Marysia to chyba już od wczoraj rana czeka, tak mi się coś wydaje.
Od czwartku.
Szczęść Boże, Marysiu, witamy. Pan Maciej Hubka. No jak Maciej, to pewnie też Florentyna, Jadwiga, tak? Pewnie żona. Pozdrawiamy serdecznie, szczęść Boże. Szczęść Boże. <laughs> Ksawier, szczęść Boże, pozdrawiamy Ciebie, rodziców. Patryk Benedyczak, jesteś z mamą pewnie. Szczęść Boże, witamy Cię. Kto tu jeszcze dzisiaj z nami będzie? Na razie się nikt nie pokazuje. Dajmy jeszcze chwilę czasu, żeby wszyscy, którzy chcą, mogli się tutaj zejść i pojawić. Nie wiem, czy widać za nami taką wielką chmurę. Zastanawiamy się, czy ona nas złapie, to znaczy, czy będziemy uciekać przed deszczem. Mamy nadzieję, że nie. Mamy też nadzieję, że jesteście wypoczęci po weekendzie, że trochę odpoczęliście.
Mamy już odpowiedź. Gdzie jesteśmy?
Piszcie jeszcze, kto jest, skąd jesteście, skąd się do nas, skąd się z nami łączycie, gdzie siedzicie teraz. Ciociu Magdu, czy podpowiemy, gdzie jesteśmy?
Słuchaj.
Nie, niech pozgadują.
No nie, no my nie będziemy podpowiadać. Ale w komentarzach mogą się pojawić odpowiedzi, tak? Już się, widzę, pojawiają. Powoli. To może konkretnie?
1 po siódmej, 19:01 znaczy się.
O, niektórzy piszą, że jesteśmy na wsi. Bardzo dobra odpowiedź.
A ja wam muszę powiedzieć, że czat u mnie się nie odświeża. Nie wiem dlaczego.
A.
Może tutaj źle robię coś. O, no teraz już widzę lepiej. Coś trzeba było odświeżyć. O, Daria i Norbert, witamy. Szczęść Boże, Daria. Marta Czaplicka, pozdrawiamy Cię, szczęść Boże. Pani Ela Jakubik, witamy. Marta, Paweł, Maksymilian, Dominika, pozdrawiamy Was również. Katarzyna Rudzka, czyżby było to w M-wie? Myślę, że ciepło, ciepło, ale tego.
Ktoś już rozwinął już dalej ktoś ten myślowy skrót.
Aha, jesteśmy na wsi. Tak, pani Katarzyno, jesteśmy na wsi. Pani Grażyna Taniewska, pozdrawiamy pani Grażyno, szczęść Boże. Pani Ilona Tawnik, pani Kasia z Olą Martą, pozdrawiamy Was. Leszek, pan Leszek z całą rodziną. Pani Ilona Tawnik oczywiście odgadła. Jesteśmy na Michałowie, ale gdzie? Bo Michałów jest długi i szeroki. Pytanie, gdzie jesteśmy?
<coughs> Koło kapliczki, wow, super, tak.
Ulica Energetyków pozdrawia.
Właśnie tak.
Koło kapliczki jesteśmy.
No, miało być konkretnie, jest konkretnie.
Pani Elu, ma pani rację. Jesteśmy koło kapliczki, faktycznie ma pani rację. Dobrze. Słuchajcie, jest 19:03, myślę, że możemy zaczynać, tak? Dobrze. Słuchajcie, to jeszcze będziemy się pozdrawiać na końcu, a teraz chciałbym, żebyśmy właśnie przede wszystkim się przywitali ze sobą nawzajem, z Panem Bogiem. Cieszę się, że jesteście już trzeci raz z nami na naszym nabożeństwie majowym dla dzieci. Dziękujemy Wam za to, że razem z rodzicami przesyłacie odpowiedzi na zadania i pytania, które Wam zadajemy. Cieszymy się, że jesteście z nami już trzeci raz. Witamy tych, którzy są po raz pierwszy. Bardzo Wam też dziękujemy za wszystkie obrazki Maryi, które do nas dotarły. Dziękujemy za wszelkie filmiki, na których pokazujecie, jak tańczycie. To jest naprawdę super. Wszystkie te zdjęcia, filmiki, obrazki gromadzimy w odpowiednim miejscu i pod koniec miesiąca, pod koniec maja myślę, że zrobimy taki filmik, na którym wszystkie te wasze prace zostaną pokazane. Dobrze? To będzie taka nasza pamiątka. Oczywiście myślimy o jakiejś nagrodzie dla was, którzy się angażujecie, ale to dopiero będziemy sobie o tym mówić pod koniec maja. Dobrze? No dobrze. Jeżeli już jesteśmy, to jeżeli ktoś ma książeczkę, to niech otworzy na stronie 140.
Książeczce do nabożeństwa, taką białą, komunijną, na stronie 140 i tam jest litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Pamiętajcie, że jeśli ktoś nie ma takiej książeczki, to niech się nie martwi, bo w opisie do tej transmisji, pod okienkiem z transmisją, należy rozwinąć opis i w opisie jest link do tekstu litanii. To kto nie ma, może sobie teraz ten link aktywować, kliknąć, a kto ma książeczkę, może tylko korzystać z książeczki. No dobrze. W takim razie pomyślcie teraz, za kogo chcecie się pomodlić, kogo chcecie jakby powierzyć Panu Bogu i Maryi. Może chcecie podziękować właśnie za jakąś osobę, za jakieś dobre wydarzenie. Jesteśmy gotowi? Wszyscy mają teksty? Dobrze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami.
Matko Łaski Bożej, módl się za nami.
Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, Módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można,
módl się za nami.
Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej,
módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, Módl się za nami, Królowo męczenników, módl się za nami, Królowo wyznawców, módl się za nami, Królowo dziewic, módl się za nami, Królowo wszystkich świętych, módl się za nami, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami, Królowo w niebo wzięta, módl się za nami, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami, Królowo rodzin, módl się za nami, Królowo pokoju, módl się za nami, Królowo Polski, módl się za nami, Królowo świata, módl się za nami, Baranku Boży,
który gładzisz grzechy świata,
przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.
Amen.
Bardzo Wam dziękujemy za modlitwę litanią. Myślimy sobie, że już chyba melodia jest Wam bardzo dobrze znana, prawda? Już się z nią obeznałyście i będziecie już sobie ją zawsze śpiewać. Pamiętajcie, że możecie też tą melodię i litanię śpiewać codziennie w Waszych domach z rodzinami, niekoniecznie z nami we wtorki, czwartki.
Nie tylko z nami we wtorki i czwartki.
Oczywiście. Słuchajcie, a teraz, zanim przejdziemy do naszej mini katechezy, to musi być powtórka z czwartku. Powtórzymy sobie piosenkę, którą się nauczyliśmy. Ciekawe, czy ktoś jeszcze pamięta, co to była za piosenka. Ciocio Magdu, czy ciocia pamięta?
Moment, moment, muszę sobie przypomnieć. <laughs> Nie, no pamiętam, amen jak Maryja.
Kiedy ci smutno?
Kiedy ci smutno i nic nie wychodzi. Mów amen.
Dokładnie, tak to szło. To słuchajcie, teraz teksty, no właśnie, teksty musicie mieć w swoich główkach. Zresztą my sobie ten tekst przypomnimy, prawda? Teraz ciociu Magdu, ciocia nam przypomni cały tekst.
Tak. Ja przypomnę tekst, a ksiądz może przypomni gesty, tak?
Tak jest. Jak najbardziej. Też tu przesunę i proszę bardzo.
Kiedy ci smutno i nic nie wychodzi, mów amen. Jak Maryja, amen. Jak Maryja, amen. Widocznie Bóg tak chce. O, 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 o. Tak jak Maryja i Józef, wypełniaj wolę Boga jedyną i zanieś tam swój uśmiech i serce, gdzie